Czy ja chcę tutaj... Nie będę tutaj z handlu korzystać. Ej, może się uda wybronić. Postaram się chwilę tutaj obronić, jak nie to skorzystam z jednego z najlepszych błędów w sumie w tej grze. Tylko najpierw wypadałoby sobie coś tu wyrekrutować. Oj, mam to te badania i mam tyle samo utrzymania wojska co wcześniej. Więc to takie trochę dziwne. Okej, oni mają dużo armii, ale chwila, też ich tutaj przygotowałem, przeatakowałem. Wyprowadzę kontry, odbiję swoje tereny i zobaczymy, co się stanie. Tylko chwila. Też w sumie niepotrzebnie tą wojnę kontynuuję, bo tracę tutaj złoto i tego typu rzeczy. Trzeba było chyba wcześniej z tego handlu korzystać, ale można się tutaj coś pobić. Raczej wątpię, że też z tej wojny jakieś tereny dostanę. Okej, Kraków chyba zostanie przejęty. Nie został? Okej. Dobra, na Zakarpaciu bym się tutaj przygotował jakoś na inne ataki jakieś. Tylko chwila, może by się na taki rozejm zgodzili. To by było przyjemne, ale się nie zgadzają i chcą ciągle atakować. No dobra. To niech oni się tutaj wypalają. Sobie coś takiego jeszcze zrobię. Okej, teraz coś takiego. I może teraz rozejm? No nie no, ta wojna z Ukrainą będzie trwała ciągle. Nie chcę tutaj z błędów gry korzystać, ale jak ta wojna potrwa jeszcze jakoś dłużej, to chyba będę zmuszony. No nie no, ej, o co pływa? Oj, nie wszystko wyszło. I też jest taka opcja, że ja się tutaj po prostu trochę pobiję. Poprawianie relacji od Ukrainy? Jak Ukraina mi wysyła poprawianie relacji niby jak jesteśmy w stanie wojny? Nie wiem czasem, jak działa ta gra. Dobra, denerwuje mnie już ta wojna. Można ją zakończyć? I co, mam znowu tutaj gdzieś armię rekrutować i się odbijać? Śmiechu warte. Rosja mi pomoże. Rosja nie ma żadnych wojen, my się lubimy, dobra. Pyk, pyk. Okej, wszystkie tereny znowu są odbite. Rosja tutaj mocno przeatakowała i czy oni się na rozejm zgodzą? Nie? Dobra, ale to po prostu to już wystarczy poczekać, myślę. Też tutaj oni mają wojnę na dwa fronty, więc jakoś mocno mnie atakować nie będą. Nawet ja mógłbym ich zaatakować. Okej, teraz sobie armię dorekrutuję, to powoli będę atakował. Jeszcze raz. Okej, a może teraz w ogóle co to są za armie? 38 żołnierzy, 65, 9. Czemu oni tutaj na takie śmieszne armie walczą? A już nawet nie graniczę z Ukrainą. Oni się dalej na rozejm nie zgadzają. Ja się tutaj nawet nie mam już jak bić z nimi. Halo. Okej, zgodzili się i mam nawet Zakarpacie, świetnie. To trzeba to zasymilować, też populacji mi pewnie ubyło przez ten czas. Aha, i mam rebelię znowu. Ale dobra, to się w chwilę ogarnia. To tutaj pewnie zadowolenie też jest słabe. No ta, przecież te miasta były plądrowane przez jakiś czas. No trzeba było z tego błędu skorzystać wcześniej, ale chciałem się tutaj trochę pobić, jakiś może content porobić czy coś. Dobra, chwila, coś takiego. Pyk. No i świetnie, już festiwale są robione. Zadowolenie idzie w górę. Tak, żeby wszędzie było powyżej 70% byłoby fajnie. Okej, bym teraz sobie jeszcze zrobił coś takiego, żebym nawet 40% wydawał o coś takiego na przykład. Mogę sobie teraz armię wyrekrutować jeszcze, chociaż ilość poborowa